Nie musisz mieć miliona na koncie, 30 lat, ani nawet dzieci, żeby wyglądać jak prawdziwa rich mom. Ten styl to nie metki, tylko klasyczne fasony, dopracowane proporcje i spokojna, ale luksusowa estetyka prosto z paryskich ulic. Dzisiaj pokażę Ci, jak się ubierać w stylu bogatej mamy. Rich mom, czyli w tłumaczeniu na polski bogata mama, to trend, który nawiązuje do wyglądu zamożnych kobiet. Często matek wyglądających elegancko, ale bez przesadnego świecenia markami. Nie chodzi o drogie ubrania, ale o takie, które wyglądają jak inwestycja, nawet jeśli kupione w sieciówce. Bogata mama musi wyglądać dobrze, ale również czuć się wygodnie. A skąd się wziął ten trend? Zapoczątkowanie tej estetyki można przypisać stylistce i mamie dwójki dzieci Chelsea Rich.
I feel like such a rich mom.
To właśnie dzięki jej serii filmów na TikToku styl Rich Mom stał się popularnym sposobem ubioru. Stylistka w swojej serii w lekko ironiczny i zabawny sposób udawała postać bogatej mamy, jednocześnie pokazując dopracowane, minimalistyczne stylizacje. Początkowy mem szybko stał się wiralem, a sam trend poszedł na cały świat. A więc jak się ubierać w stylu bogatej mamy? Stworzenie garderoby Rich Mom zaczyna się od neutralnych barw. Beże, biel, czerń, brązy i szarość. Tworzą one elegancką paletę, która zawsze wygląda luksusowo. Czemu? Bo neutralne kolory działają jak tło pozwalające błyszczeć strukturze materiału, dopasowaniu i dodatkom. Neutralne odcienie nie przytłaczają sylwetki, nadają wrażenie harmonii i klasy, a przy tym pozwalają na swobodę w doborze biżuterii. Ta paleta to dokładnie Quiet Luxury, który w 2025 roku wciąż króluje. Zachowaj ją jako bazę, a potem możesz bezpiecznie dodać jeden mocny akcent. Neutralne kolory mają też tę przewagę, że łatwiej je łączyć ze sobą, co sprawia, że cała szafa staje się bardziej funkcjonalna. Stylizację tworzy się intuicyjnie, a efekty są zawsze spójne. Jak łączyć neutralne kolory? Trzymaj się jednej palety barw, czyli zestawiaj ciepłe kolory takie jak biel, beż z innymi ciepłymi. Kolory chłodne, czyli przykładowo szary czy granat, tak samo zestawiaj ze sobą. Aby uzyskać kontrast, ale bez krzykliwości, można mieszać jasne kolory z ciemnymi, a więc przykładowo zestaw jasny sweter z ciemnymi spodniami lub na odwrót. Można również wybrać jeden kolor i stworzyć stylizację jednokolorową lub dodać inne tony danego koloru. W stylu Rich Mom sam materiał ubrań jest ważny. Nie chodzi tu o połyskujący poliester czy sztywne syntetyki. Kluczowe są naturalne materiały, które nie tylko wyglądają drożej, ale i pięknie się układają. Zimą warto postawić na miękką wełnę, która daje ciepło i jednocześnie klasę, czyli przykładowo kaszmir lub alpaka. Długi płaszcz z dobrej jakości wełny nie potrzebuje metki, wystarczy jego ciężar, tekstura i sposób, w jaki się porusza. Latem królują len i jedwab. W stylu Rich Mom len wybieramy w dopracowanym wydaniu, a więc żakiety, spodnie czy koszule z grubszego płótna. A jedwab? Idealny na topy, sukienki midi, apaszki. Pięknie odbija światło i zawsze dodaje kobiecości. A do tego bawełna, ale nie ta zwykła, tylko wysokogatunkowa, gładka i miękka. Biała koszula z takiego materiału to absolutna podstawa.
Pamiętaj, styl bogatej mamy to styl życia, a nie tylko chwilowy trend. Tkaniny muszą współgrać z tym podejściem. Mają być trwałe, komfortowe i zawsze gotowe do noszenia bez większego wysiłku. Ubrania z dobrych materiałów układają się lepiej, nie wymagają miliona poprawek i co ważne, nie wyglądają tanio po jednym praniu. Dlatego warto nauczyć się rozpoznawać składy na metkach i wybierać jakość ponad ilość. W stylu Rich Mom dodatki to podstawa, bo bez nich całość nie zadziała. Zasada numer 1: jakość i funkcjonalność. Zamiast kilku małych torebek, jedna większa. Klasyczna szoperka z dobrej skóry lub prosty kuferek, który pomieści wszystko. Im prostszy kształt, tym lepiej. Detale maksymalnie ograniczone, subtelne okucia, brak zbędnych napisów i emblematów. Okulary? Duże ramki, najlepiej czarne lub brązowe. Świetne będą też szale przewiązane nonszalancko na szyi lub przy torebce. To znak rozpoznawczy kobiet z klasą. Biżuteria? Złoto lub srebro, ale zawsze minimalistyczna, lśniąca, czysta forma. Delikatny łańcuszek, klasyczny zegarek, małe kolczyki w stylu vintage lub cienka bransoletka. Nic tu nie jest przypadkowe, ale też nic nie dominuje. Wszystko ma współgrać i subtelnie podkreślać styl. Zimą nie zapominamy o skórzanych rękawiczkach, najlepiej w kolorze klasycznej czerni. Pasują do płaszcza, są eleganckie, ciepłe i absolutnie ponadczasowe. Warto też postawić na broszki. Przypięte do marynarki lub płaszcza dodają klasy i nuty retro. Dodatki w stylu bogatej mamy nie mają krzyczeć, mają mówić: wiem, kim jestem. Buty w stylu Rich Mom to przede wszystkim wygoda, klasa i ponadczasowa estetyka. W tym stylu nie znajdziesz neonowych sneakersów. Nie potrzebujesz również drogich szpilek od znanego projektanta mody. Wystarczy dobrze dobrany fason i nienaganny stan. W ciągu dnia najlepiej sprawdzają się klasyczne mokasyny, które są wygodne, ale zawsze wyglądają elegancko. Stylowe są zarówno te z delikatnym złotym detalem, na przykład z przączką, jak i zupełnie proste. Możesz je nosić zarówno do garnituru, jak i do szerokich jeansów czy sukienki midi. Na cieplejsze dni niezastąpione będą mule, czyli wsuwane klapki na płaskiej podeszwie lub z delikatnym obcasem. Ich prostota idealnie wpisuje się w estetykę bogatej mamy. Dla bardziej klasycznego efektu postaw na sandały z zakrytym noskiem, a jeśli w twojej stylizacji chcesz postawić na szpilki, to koniecznie w wersji z ostrym noskiem i delikatnym obcasem. Żadnej przesady. Jesienią i zimą warto zainwestować w botki, które dodają elegancji nawet najprostszym stylizacjom. Ciekawą opcją są także baleriny, ale nie te z kokardką i cienką podeszwą, tylko bardziej strukturalne, z lekko kwadratowym noskiem lub z subtelnym detalem. Jeżeli chcesz dodać nutę nowoczesności, to idealnie sprawdzą się białe, minimalistyczne sneakersy. W tym roku łączenie sneakersów z eleganckimi outfitami jest bardzo modne. Jeżeli chcesz się dowiedzieć o tym więcej, stworzyliśmy pod to dedykowany film tutaj. Wygląd Rich Mom to nie tylko ubrania. To cały wizerunek, a jednym z jego najważniejszych elementów jest zadbana skóra i dopracowana fryzura. Można mieć na sobie najdroższą marynarkę świata, ale jeśli cera jest zaniedbana, a włosy wyglądają jak po nieprzespanej nocy, czar pryska. Styl Rich Mom to przecież estetyka dbałości, a nie chaos i pośpiech. Skóra powinna wyglądać świeżo, promiennie i naturalnie. Jej pielęgnacja to niekoniecznie najdroższe kremy, ale regularność i minimalizm. Makijaż nie może być mocny. Krem BB, lekko muśnięte brwi, błyszczyk lub szminka w naturalnym odcieniu, czasem delikatny eyeliner lub podkreślenie rzęs.
Chodzi o efekt świeżości, a nie przesadnego odpicowania. Włosy w stylu bogatej mamy to najczęściej kucyk, niski kok, luźne fale albo proste, rozpuszczone włosy. Fryzura ma być prosta i zarazem elegancka, jakbyś właśnie wyszła od fryzjera, ale bez efektu napompowanej stylizacji. Jeśli masz mniej czasu, postaw na ulizany kucyk z żelem. Paznokcie również grają swoją rolę. Najczęściej są krótkie i zadbane w neutralnych kolorach. Żadnych wzorków, brokatów czy neonów. To właśnie ta subtelna pielęgnacja pokazuje, że masz czas i kontrolę nad swoim życiem, co idealnie wpisuje się w filozofię stylu rich mom. Powiedziałam filozofię, ponieważ w tym stylu chodzi o coś więcej niż sam wygląd. Nie tylko liczy się, co nosisz, ale też jak to nosisz. Wyprostowana postawa, spokojny chód, subtelny uśmiech – to wszystko ma znaczenie. Styl Rich Mom jest widoczny nie tylko na ulicach, ale również w garderobie wielu znanych osób. Victoria Beckham często pokazuje się na Instagramie i podczas wydarzeń w total lookach. Nie można też pominąć Jennifer Lopez. Mimo że kojarzona z bardziej estetyką glamour, potrafi zaskoczyć spokojniejszym wydaniem. Z polskich celebrytek można wymienić Annę Lewandowską, która poza sportowym lookiem coraz częściej wybiera minimalistyczne stylizacje.